I obecnie wyjeżdżamy ze stacji Gdynia Główna, jest punktualnie godzina 11:42, więc odjeżdżamy planowo. Dla Państwa, którzy się dosiedli w Gdyni Głównej, przypomnę jeszcze raz, że jedziemy w pociągu spółki PKP Intercity z okazji Dni Techniki Kolejowej do stacji postojowej Gdynia Cisowa, gdzie przejedziemy przez myjnię automatyczną, zwiedzimy halę napraw i udamy się w dalszą podróż przez Rumię, Gdynię Port GPF, pod lokomotywownię PKP Intercity w Gdyni Grabówku.
Ten, który ten taki żółty? A to szkoła będzie taki
Obecnie zbliżamy się do przystanku osobowego Gdynia Stocznia. Jako ciekawostkę podam Państwu fakt, że na przystanku Gdynia Stocznia do 1976 roku odbywały się przesiadki z taboru na napięcie 3000 V do taboru na napięcie 800 V. Na samym początku, w latach 50., 51, 2, 3 rok, gdy zaczynała funkcjonować PKP Szybka Kolej Miejska, czyli obecny kręgosłup Trójmiasta, można powiedzieć, napięcie w sieci wynosiło 800 V. Obsługą linii numer 250 zajmowały się popularne modraki, czyli jednostki, które zostały pozyskane zaraz po wojnie z berlińskiej S-Bahny. Tak było do 1976 roku, a w zasadzie pierwsza zmiana nastąpiła już w 1969 roku, gdy elektryfikowano magistralę Śląsk-Porty, zelektryfikowano również fragment linii numer 202 do Wejherowa.
Lampa niebieska to jest
I wiązało się to z faktem, że od Wejherowa do Gdyni Stoczni obsługą zajmowały się jednostki EN57, te, które jeżdżą do dnia dzisiejszego, na napięcie 3000 V, a od Gdyni Stoczni do Gdańska Głównego pociągi na 800 V obsługiwane były przez jednostki EW90, EW91 i EW92.
Tata tam mieszkał. Stąd akademika. Ciekawe, w którym oknie nie pokazywał mi w którym.
Taka sytuacja z przesiadkami w Gdyni Stoczni miała miejsce do 1976 roku, do grudnia konkretnie, gdzie w grudniu 1976 roku zunifikowano napięcie na 3000 V, a popularne 800 stały się materiałem na pociągi sieciowe, wczasy wagonowe i można je spotkać obecnie w różnych częściach kraju.
Tutaj.